Dla mnie skandalem jest to, że żyjemy dalej w kraju, gdzie nie ukarano bezprawia. W kraju, gdzie ze 100 przynajmniej sprawców mordów w latach 80., o ile pamiętam, ukarano jak dotąd tylko parę osób. Kogo? Tego kapitana SB, który strzelał do manifestanta w Nowej Hucie i tych w Lubinie, którzy strzelali do robotników w Lubinie. Nawet w sprawie Grzegorza Przemka, zamordowanego gimnazjalisty, choć ocalało 65 tomów akt, nic nie zrobiono. A jak nie zrobiono? Jakie to były metody piękne, proszę Państwa. Ja znałem młodego prokuratora, który prowadził śledztwo w sprawie Przemyka. Cieszył się, nawet udzielał wywiady. Jak to jest. I nagle czytam, że przeszedł do telewizji, porzucił pracę, ten miał wydawnictwo. Pytanie dlaczego? Nowy prokurator musiał czytać te 65 tomów akt. To jest ta sama metoda jak w sprawie FOZZ-u. Panią Piwnik zrobiono nawet ministrem, byle tylko przerwała, żeby tylko doszło do przedawnienia. Tu się nie udało.